Witam Was serdecznie. Dzisiaj Wam poruszę taki temat, czy kury mogą być w deszczu, czy one są na to odporne. Dzisiaj Wam chciałabym to powiedzieć. Jak widzicie, u mnie właśnie pada deszcz. Kury są schowane, kury są odporne na, de- na deszcz, lecz lepiej, żeby miały trochę schronienia, żeby miały dostęp do tego schronienia. I oczywiście, jeśli kury tak namokną, to będą znosić mniej jajek. Jeszcze na chwilę wyjdę z tematu, bo chciałam wam powiedzieć, yy, czy kury mogą też pić kałuże. Owszem, no lepiej, żeby nie piły, dlatego że yy, ta woda może mieć bakterie, więc nie powinny pić. No ale wracając do tematu, yy, młode kuryczaki nie są odporne na deszcz, kury bardziej. Ale oczywiście będą znosić mniej jajek. No i tutaj widzicie wszystkie moje kury, dosłownie wszystkie yy, szukają schronienia, by się schowały. U mnie na mniejszym wybiegu mają daszek i dostęp do kurnika, yy, więc u mnie mogą się schować. Więc dobrze, fajans tutaj yy, ładnie nam pozuje. Zobaczcie. No, coś mi się robi. No ale dobra. Więc kury, dorosłe kury są odporne na deszcz, lecz małe kuryczaki nie powinny być w deszczu, dlatego że może złapać ich choroba. Lecz taki kuryczak jak Kleo ma już sześć miesięcy, więc takie już mogą. Ale takie, wiecie, chodzi mi o takie małe pisklaczki, które nie mają jeszcze puszku na... Y, puszek mają w sensie. Więc ja się już z wami będę żegnać i do zobaczenia w kolejnym filmie.